Granada dba o swoje dzieci. Wszystko, co w tym mieście jest, jest za darmo. To jest niesamowi- niesamowite, począwszy od mieszkania, w którym mieszkamy. Niesamowitego mieszkania w jaskini. Mieszkamy tam za darmo. Mamy darmowe posiłki. Ciuchy. Yy, ta czapeczka, ta tutaj bluza. Wszystko jest yy, za darmo. Yy, co jeszcze? Alkohol, piątki, soboty. To nie byle jaki alkohol. Granada dba o swoje dzieci. I need to find. No, w czwartym tygodniu prac nad jaskinią w końcu zaczynamy, zaczynamy wapnować. E, pożyczyliśmy sprzęt. Tutaj, o, kupiliśmy w końcu wapno. Strzała teraz miesza odpowiednie proporcje.
To znaczy eksperymentalne na wyczucie. Oj, nie zaciąga filterek.
No entiendo. Ah, de, de abajo. Ah, bueno, bueno. Sí, sí. Es un poco dulce. Ah, Rafina. Sí.
Mm.
Hay un bajo, percusión.
Mm. Wap...
No nie ma tutaj jak stanąć za bardzo, żeby to wypsikać z tej strony, nie? Ja jestem za niska, strumień jest za...
<laughs> Za mały.
Kurwa za...
No to miotłą.
Miotłą. Nie, miotłą nie możesz tego dotknąć, to jest za słabo jeszcze powapnowane.
Wszystko będzie dobrze. Nie panikować, usiąść, pomyśleć, zrobić gęstsze wapno.
Nie, spoko, tylko że chodzi o to, że mi się to wszystko wlało pod koszulkę, no ja się wkurwiłam na to. Ale okej.
Dobrze wygląda ładnie.
Pokaż tą buzię.
To mam wszystko na nosie.
Możecie opowiedzieć o kolejnej waszej próbie uciecz- nieudanej ucieczki z Grenady.
No właśnie, ja muszę się zastanowić, jak uciekać z Grenady. To jest ciężka sprawa bardzo. Jak uciec z Grenady?
Nie przyjeżdżajcie tu, jeśli macie ochotę w najbliższym czasie wyjechać. Nie przyjedźcie.
Nie.
Grenada was trzyma po prostu całą swoją
Tu trzeba zostać na, na,
Grenada trzyma.
paszą.
na trochę.
Grenada w takie masz szpon.
Na rok przynajmniej.
Take this hammer, take it to the captain. Take this hammer and take it to the captain. Take this hammer, take it to the captain.
No, zabraliśmy się na drugi pokój. Zaraz kiedy skończyliśmy e, nasze poprzednie, e, nasze poprzednie pokoje, także tutaj będę mieszkał ja prawdopodobnie. Tu sobie właśnie robię podłogę w sypialni. E, tutaj będzie mały living room. E, tamte pokoje są, tamte pokoje są już skończone, tak mniej więcej, jeszcze brakuje umeblowania, ale, ale to jest kwestia czasu. Mieliśmy tu niestety przykrą wczoraj niespodziankę, ponieważ kopaliśmy, wszystko oczywiście było zasypane, jak to, jak to ta cała zasypana nasza jaskinia. No i właśnie tutaj, tu troszeczkę za tym wiadrem, gdzie to wiadro stoi, znaleźliśmy wczoraj e, martwego psa. No nie było to przyjemne. To było coś takiego, że e, nie, jedna szmata, bo tu proszę zobaczyć, e, szmat wykopaliśmy mnóstwo, zresztą jak to wszędzie, to jest tylko część, to już są ostatki, nie zdążyliśmy ich wynieść, aczkolwiek e, jedną szmatę, jedna szmata w ogóle nie chciała wyjść z tej ziemi i tak złapałem niestety za, za nogę tego psa przez materiał, w ogóle nie wiedziałem, co to jest, odkopaliśmy tylko że pies, który tu co, co najmniej rok leżał, także trupi odór unosi się wszędzie.
To jest tylko część.
Aczkolwiek wiemy, że wapno ma właściwości zapachobójcze, także e, wywapnujemy i, e, i wszystko będzie cacy, sypialnia będzie fantastyczna, tak samo jak tu w living room. Z drzwiami jeszcze nie wiadomo, co zrobimy. A tutaj...
Jaskinia pod zdechłym psem.
Nie, nie, nie pod zdechłym psem. A tutaj właśnie wygląda tak nasz e, wywapnowany, piękny flat.
Cabalgo sobre sueños innecesarios y rotos. Prisionero iluso de esta selva cotidiana.
Y como una hoja seca que vaga en el viento, vuelo imaginario sobre historias
trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące siódmego roku na gorących źródłach w Santa Fe kręciłem już pożyczonym aparatem.
de las cosas
Tej nocy moja super tania kamera została skradziona.
buscando momentos de semántica,
Przez kolejne sześć miesięcy jaskinia pod zdechłym psem była domem i schronieniem nie tylko dla nas, ale i dla innych hipisów, podróżników i zwierzaków.
cielo,
Monika i Ewa nakładem ciężkiej pracy przekształciły swoją czarną dziurę w piękne mieszkanie.
ya que yo no tengo tiempo de cambiar mi vida.
Jednak bajka ta skończyła się z początkiem lipca dwa tysiące ósmego roku.
Me ha vuelto una sombra borrosa
Cyganie przypuścili frontalny atak na naszą jaskinię. Agresją i przemocą wypędzili nas z domu. Jaskinia pod zdechłym psem spłonęła. W ciągu następnego miesiąca cyganie przejęli kolejne cztery jaskinie, w tym mieszkanie Moniki i Ewy.
para trancar en un manejo automático en una alfombra de estatus, masticando en mi mente las verdades más sabidas. Y como un lobo salvaje que ha perdido su camino, he llenado mis bolsillos con escombros del destino. ¿Sabes qué? Manejo implacable en mi nave cibernética. Entre aquel laberinto de los planetas muertos.
Czego nas nauczyła ta przygoda? Niczego.
Y cual si fuera la espuma
Życie jest nieprzewidywalne i w jednym momencie może odebrać ci wszystko.
de un anuncio de cerveza, una marca me ha vendido ya la forma de mi cabeza.
My dobrze o tym wiemy, dlatego uśmiechamy się do życia i doceniamy każdą jedną chwilę.
Ya que yo no tengo tiempo de cambiar mi vida.
Przecież nie wiadomo, ile tych chwil zostało.
La máquina me ha vuelto una sombra borrosa. Y aunque soy la misma tuerca que han negado tus ojos, esos ojos rojos, sé que tengo tiempo para trancarme en un buen puerto.